Dziś jest dla Ciebie boskie przesłanie. Ktoś bliski potajemnie Cię obserwuje i ma negatywne intencje. Podejmuje znaczne wysiłki, aby wyrządzić Ci szkodę finansową, ale nie musisz się martwić. Bóg obiecuje zaskoczyć Cię błogosławieństwami, które poprawią Twoje samopoczucie finansowe, zdrowie i dobrobyt. Przygotuj się na przyjęcie tych ulepszeń z wdzięcznością i niezachwianą wiarą. Jeśli chcesz być świadkiem cudów, obejrzyj ten film do końca. Wyrażam wdzięczność Ojcu Niebieskiemu za Jego cudowne działanie. Błagam Cię, abyś wyeliminował wszelkie wrogie siły utrudniające manifestację cudów w moim życiu w sposób, który Ci się podoba. Ufam w Twoją siłę, pomoc i wsparcie, tak jak obiecałeś w swoim słowie. Bóg zapewnia nas, nie bój się, bo ja jestem z Tobą. Miej wiarę w Boga i proszę polub i udostępnij ten film z modlitwą. Modlitwa jest naszym stałym schronieniem, niezależnie od życiowych wyzwań, fizycznych, emocjonalnych czy duchowych. Twoja więź z Bogiem stanowi precedens dla wszystkich innych relacji w Twoim życiu. Skupiaj się na Nim i bądź świadkiem przemieniającej mocy, jaką wywiera na Twoje otoczenie. Możesz okazać swoją miłość i wdzięczność, płacając hojną kwotę do stu dolarów. Uznaję, że jesteś moim jedynym strażnikiem przed cieniami i jestem wdzięczny za Twoją miłość i ochronę. Dziś jesteś o krok od doświadczenia monumentalnego cudu. Pan chce, abyście zrozumieli, że pomimo waszego zmęczenia, On jest waszą siłą. Przesłanie od Boga do was wszystkich dzisiaj. Rozumiem wasze długotrwałe zmagania w sferze duchowości, emocji i dobrego samopoczucia. Drogi Ojcze Niebieski, proszę Cię, abyś chronił mnie przed wszechobecnym złem wokół mnie. Wiem, że zawsze tam jesteś i nigdy mnie nie opuścisz. Miej wiarę w Boga i subskrybuj nasz kanał, aby dołączyć do boskiej rodziny dziesięciu tysięcy naśladowców Chrystusa. Modlitwa pozostaje naszym najpotężniejszym zasobem, zwłaszcza w obliczu cierpienia, czy to fizycznego, emocjonalnego czy duchowego. Mam wspaniały plan dla Twojego życia. Kieruję Twoimi krokami i choć możesz nie w pełni to rozumieć, bądź pewien, że nie jestem zaskoczony Twoją sytuacją. Zaaranżuję wszystko na Twoją korzyść, w idealnym czasie. Każda przeszkoda utrudniająca Ci rozwój i realizację celów, duża lub mała, zostanie usunięta. Twoja wiara zostanie ożywiona, a liczne błogosławieństwa i cuda spłyną na Twoje życie.
Mam niezachwianą wiarę w Twoją zdolność do osiągania wielkich rzeczy, daleko wykraczających poza to, co możesz sobie wyobrazić. Cierpienie wkrótce ustanie. Otworzę drzwi niebios i wyleję błogosławieństwa, za którymi tęskniłeś. Jeśli uwierzysz, doświadczysz miłości, bogactwa, uzdrowienia i nowych możliwości. Podczas swojej służby Jezus Chrystus przyniósł uzdrowienie nie ludziom cierpiącym z powodu chorób, grzechu, a nawet śmierci. Twoja wiara jest niezbędna do osiągnięcia postępu. Jestem z Tobą w każdym wyzwaniu i zawsze możesz na mnie liczyć. Jesteś źródłem mojej siły i powodem, dla którego mogę osiągnąć wszystko, co sobie postanowię. Dziękuję za spełnienie moich marzeń. Jeśli ufasz Bogu, wzywam Cię do czynienia cudów, aby pomóc mi przetrwać ten trudny okres. Z Twoją pomocą nie ma ograniczeń co do tego, co możemy osiągnąć. Amen. Jestem gotów porzucić wszystko, co już mi nie służy i powitać nowe doświadczenia. Jestem wdzięczny za Twoje wsparcie, nawet gdy jest nieoczekiwane. Jesteś naprawdę niesamowity i nie potrafię Ci wystarczająco podziękować, Ojcze Niebieski. Proszę Cię o przebaczenie, jeśli zgrzeszyłem lub miałem negatywne myśli, które utrudniały cuda, które dla mnie przygotowałeś. Udostępniając ten film, rozpowszechniaj Słowo Boże. Skup się na szukaniu radości w nim, ponieważ światowe przyjemności często rozczarowują. Nie chcę, abyś dłużej cierpiał. Jestem silny, zdrowy, odporny na choroby i zdolny do pokonania każdego wyzwania, bez względu na to, jak zniechęcające może się ono wydawać. Twój sukces jest zapewniony. Odpowiadam na Twoje obawy, więc nie poddawaj się. Jesteś w myślach i modlitwach innych i pokonasz to wyzwanie. Zaufaj Bożej ochronie. Sytuacja się zmienia, twierdze się kruszą, a łaska jest obfita. Uporczywe zaburzenia znikają. Uwierz, a przywrócę wszystko, co diabeł zabrał z twojego życia, twoje zdrowie, bogactwo, relacje i nie tylko. Bóg przemawia dziś do ciebie. Przeżyłeś, ale niewielu naprawdę rozumie próby, które przeszedłeś w swoim życiu. Ja jednak wytrwale pomagam ci przejść przez każde z twoich niepowodzeń. Możliwe, że nie wyobrażasz sobie korzystnego wyniku, ale to, co wymyka się twojej percepcji, to sposób, w jaki ja, twój niebiański Ojciec, aranżuję wydarzenia na twoją korzyść.
Twoim przeznaczeniem jest wznieść się na wyżyny, zobaczyć, jak materializują się Twoje ambicje i ewoluować w kierunku pełnej realizacji Twojego boskiego projektu. Jestem w pełni świadomy prób, przed którymi stanąłeś. Ważne jest jednak, abyś rozpoznał, że nigdy nie poddam Cię wyzwaniom przekraczającym Twoje możliwości. Przyjmij więc to błogosławieństwo bez rozpamiętywania straconych dni i pragnienia innych okoliczności. Przeszłości nie da się zmienić, ale zapewniam Cię, że Twój obecny stan umysłu nie będzie trwały. Idź naprzód, bo Bóg przemawia dziś do Ciebie. Musisz przyznać, że trudności, z którymi obecnie się zmagasz, nie są wieczne. Rozumiem wyczerpanie, które na Tobie ciąży i jestem pewien, że Bóg jest gotowy do interwencji i dokonania niezwykłego czynu. Dostęp do nowych możliwości wkrótce zostanie odblokowany, a niekorzystne warunki stopniowo zmieniają się na lepsze. Uzdrowienie płynie, ponieważ dźwigam ciężar świata i bez wątpienia mogę Cię wspierać w pokonywaniu wyzwań. Bóg ogłasza, jeśli nadasz mi priorytet we wszystkich swoich planach na ten tydzień, zapewnię Ci jasną ścieżkę. Przyjmij świeży początek nowego tygodnia. To znak, że pieniądze, których pragniesz, relacje, za którymi tęsknisz, praca, której potrzebujesz i dom, do którego dążysz, zmierzają do Ciebie. Tak, jeśli w to wierzysz, Bóg oświadcza, że niezależnie od tego, co szepcze przeciwnik, jesteś następny w kolejce do cudu. Twoje życie jest przeznaczone do znacznej poprawy, pomimo wszelkich przeciwnych głosów. W rezultacie Bóg zapewnia, że nigdy nie zlekceważyłem Twoich błagań. Czasami odpowiadam na nie w sposób, który może Cię zaskoczyć. Skup swoje oczy i skieruj swój wzrok na mnie. Zyskasz głębszy wgląd w moje drogi. Bóg błaga Cię, abyś zaufał, że nadchodzące wydarzenie nie będzie zależało od Twojej siły, osiągnięć czy wysiłków. Będzie ono emanować z mojej siły, mojej łaski i mojego boskiego celu. Jesteś na skraju otrzymania niezwykłego błogosławieństwa. Zwróć uwagę na moją dyrektywę, aby być odważnym i potężnym. Pamiętaj, że nie ma potrzeby się bać ani niepokoić, ponieważ Pan, Twój Bóg, będzie Cię nieustannie chronił i prowadził, jeśli w Niego uwierzysz. Jeśli wierzysz w Boga, obejrzyj ten film do końca. Na horyzoncie pojawia się wydarzenie, które całkowicie odmieni Twoje życie, kładąc kres źródłu długotrwałej frustracji. Przygotuj się na głęboką zmianę w swoim życiu.
Wzmocnię cię, pomogę ci i wesprę cię sprawiedliwą dłonią mojej prawicy. Bóg zapewnia cię, nie bój się, bo ja jestem z tobą, nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Bóg zarezerwował dla ciebie wyjątkowe miejsce, które przewyższa wszystkie inne w twojej rodzinie, pełne wpływów, możliwości i łaski. Zaufaj z całego serca Panu, a nie własnemu zrozumieniu i wiedzy, i nie chwiej się w wierze w Jego obietnice. We wszystkich swoich przedsięwzięciach uznaj Boga, a On pokieruje twoją ścieżką. Bóg poucza nas, abyśmy zaprzestali narzekania i nadmiernego myślenia, aby złagodzić nadmierną presję wywieraną na nas samych. Zamiast tego pokładaj niezachwianą wiarę w moich słowach. Gdzie powinieneś pokładać swoją ufność? We mnie. Cenię Cię i obiecuję, że Cię nie zawiodę. Bóg wzywa, zbliż się do mnie, czyń dobro, a dobroć spłynie na Ciebie. Okaż pokorę, a ja Cię wywyższę. Chodź, amen, jeśli wierzysz w Boga, nie czytałbyś tego przesłania, gdyby nie było Ci przeznaczone coś większego i wspanialszego. Uznaj, że to przesłanie o cudzie dociera do Ciebie, ponieważ Bóg już działa na świecie. Jest gotowy przekształcić przeciwności losu w dobro, pobłogosławić Ciebie i Twoją rodzinę oraz uleczyć Twoje rany. Przygotuj się, bo mam dla Ciebie coś niezwykłego. Zaaranżowałem już moje uzdrowienie, wolność, awans, Twojego życiowego partnera i Twoją fortunę. To stanie się nagle. Jeśli panuje zamieszanie, nie oddalaj się od Boga, zamiast tego szukaj Jego przewodnictwa. Proś, a On oświeci Twoją ścieżkę. jedenastego listopada jesteś na progu wielkiego przyszłego sukcesu. Miej wiarę, a to się stanie, niezależnie od tego, czy tego oczekujesz, czy nie. Zaufaj mi, bo wszedłem na ten świat jako latarnia światła. Ci, którzy we mnie wierzą, nie będą mieszkać w ciemności. Jestem światłem w Twoim życiu, dającym siłę, gdy Twoje własne słabnie. W chwilach rozpaczy przyniosę Ci ukojenie. Kiedy wszystko wydaje się stracone, polegaj na mnie w poszukiwaniu rozwiązań. Rozpoczynasz nowy, ekscytujący rozdział w swoim życiu, wolny od strachu, w którym spełnią się Twoje nadzieje i aspiracje. Szczęście będzie obfitować w Twoim życiu.
Bóg zapewnia, że będą chwile, w których powstrzyma cię, dopóki nie będzie bezpiecznie kontynuować. Bądź wdzięczny, bo to, co jest dla ciebie przeznaczone, nie wymknie ci się. Przygotuj się na sezon cudów i błogosławieństw. W imieniu Jezusa, złóż swoje roszczenie. Amen. dwudziestej drugiej dwudziestej drugiej. Dziś jest Twój pomyślny dzień, a zbiegi okoliczności nie istnieją. Twoje życie jest na skraju niezwykłej, nieprzewidzianej transformacji, z obfitymi błogosławieństwami pojawiającymi się na horyzoncie. Jeśli pragniesz tego błogosławieństwa, Bóg potwierdza, stworzyłem Cię, ponieważ wierzę w Twoją zdolność do doskonałości. Dałem Ci możliwości, więc zachowaj pozytywne nastawienie, a ja zajmę się resztą. Boże autorstwo Twojego życia jeszcze się nie zakończyło. Nie słabnij w swojej wierze, ponieważ rzeczy niewidzialne ułożą się na swoim miejscu, a Twój ostateczny sukces jest zapewniony. Przygotuj się na monumentalne zmiany, które wkrótce nastąpią w Twoim życiu. Sekret tkwi w tym, że już zamanifestowałeś swoje pragnienia w myślach, a teraz materializują się one w rzeczywistości. Bóg jest świadomy żmudnej podróży, którą podjąłeś, aby uciec od mroku swoich okoliczności, wraz z emocjonalnym i psychicznym żniwem, jakie to spowodowało. Jestem absolutnie zachwycony, ponieważ zaufałeś mi i razem udało nam się zwyciężyć. Niektórzy mogą powiedzieć, że samotne osiągnięcia są niemożliwe, ale kiedy zjednoczymy nasze wysiłki, udowodnimy, że jest inaczej. Obserwowanie, jak przeżywasz trudne chwile, naprawdę mnie zasmuca i błagam, abyś podzielił się ze mną wszystkimi swoimi obawami. Poprowadzę cię we właściwym kierunku. Zapewniam, że na dłuższą metę będziesz wdzięczny za to, że nie straciłeś wiary w moje słowa. Nie zawiodę cię. Anielskie głosy przekazują przesłanie wiary. Podróżujesz teraz ścieżką przeznaczoną dla ciebie. Przypadki nie istnieją, a w odpowiednim czasie wszystko stanie się jasne. Idziemy obok ciebie, wierząc, że Bóg towarzyszy ci na każdym kroku. On ma plan, aby zapewnić ci ukojenie i nadzieję, gdy niepewność przyćmiewa twoje życie, niezależnie od przeszkód, które napotykasz. Miej wiarę, że w końcu odniesiesz sukces. Skupiaj się na pozytywnych aspektach i unikaj samozadowolenia z obecnej sytuacji. Wiara w najbliższą przyszłość prawdopodobnie ujawni twój niezwykły postęp i nowo odkryte osiągnięcia. Utrzymywanie pozytywnego nastawienia pozwoli ci zamanifestować swoje intencje w różnych aspektach życia, dobrostanie fizycznym, karierze zawodowej, romantycznych związkach i duchowej podróży.
Dzięki sile pozytywnego myślenia i niezachwianej wierze w siebie osiągniesz swoje cele i będziesz prowadzić satysfakcjonujące życie. Zaufaj, że wszechświat spiskuje na twoją korzyść. Kiedy doświadczysz tej pozytywnej transformacji, ogarnie cię głębokie poczucie wdzięczności, wypełniając twoje serce ciepłem i radością. Jeśli zaufasz Bogu, pamiętaj, że jest On twoim niezachwianym źródłem wsparcia i przewodnictwa. On wyposaża cię do radzenia sobie z życiowymi wyzwaniami i zwycięstwami. Boża obecność oferuje głębokie poczucie celu, niezachwiany pokój i niezachwianą wiarę, aby przetrwać nawet najtrudniejsze okoliczności. Życie z Bogiem jest niezwykłym błogosławieństwem, zapewniającym cel i kierunek, prowadzącym do prawości i duchowego wzrostu. Poprzez wiarę i oddanie, moc Boga może przekształcić złamanie w niezwykłe piękno, oferując nadzieję i uzdrowienie w obliczu przeciwności losu. Aby osiągać cele i pokonywać przeszkody, niezbędna jest silna wiara w siebie, siłę wyższą lub wszechświat. Małe rzeczy mogą mieć znaczący wpływ na nasze życie, podobnie jak małe ziarnko gorczycy o ogromnym potencjale. Skupianie się na przyszłości zamiast na teraźniejszości okrada nas z otaczającego nas piękna i radości. Ważne jest, aby pozostać uważnym i obecnym, ceniąc każdą chwilę. W całej historii diabeł był przedstawiany jako podstępny i niegodny zaufania. Wiele nauk religijnych zaleca czujność wobec jego przebiegłości. Porzuć niepokój i troskę, skup swoją uwagę i oddanie na Wszechmogącym, Stwórcy Wszechświata. Każdy dzień jest cenną okazją do docenienia piękna istnienia i doświadczeń, które pojawiają się na twojej drodze. Kiedy wierzysz w Jezusa jako Pana i zachowujesz spokój we wszystkich sytuacjach, dajesz swojemu umysłowi jasność, aby zidentyfikować skuteczne rozwiązania wyzwań. Zachowanie spokoju zapewnia spokojny stan umysłu, wolny od pobudzenia, niepokoju czy stresu. Nadmierne myślenie i reagowanie w przytłaczających sytuacjach może przynieść efekt przeciwny do zamierzonego. Poddanie się i otrzymanie wskazówek otwiera cię na nowe możliwości i spostrzeżenia. Nie dotarłeś jeszcze do miejsca docelowego, czas się przygotować. Zaufaj Bogu, ponieważ życie ma swój cel, a ty masz do odegrania ważną rolę. Bądź święty w swoich działaniach, dystansuj się od grzechu i pomagaj swoim współwyznawcom. Podziwiam twój blask, twój blask staje się coraz silniejszy. To, co jest dla ciebie przeznaczone, nie może być blokowane przez nic ani nikogo.
Podążaj pewnie w kierunku swojej wizji. Twój czas jest bliski i masz silne poczucie, że jest tuż za rogiem. Na horyzoncie pojawia się mnóstwo pozytywnych możliwości. Zachowaj wiarę i szukaj wskazówek, obserwując korzystne przemiany zachodzące w Twoim życiu. W tym dniu doświadczysz głębokiego wylewu miłości, uzdrowienia i obfitości, na które słusznie zasłużyłeś. Jeśli zaufasz boskiemu planowi, Twoje wyzwania i problemy zostaną rozwiązane w cudowny sposób. Cała Twoja rodzina zostanie pobłogosławiona, a cuda pojawią się dokładnie wtedy, gdy będą potrzebne. Podczas gdy Twoja przeszłość może być naznaczona żalem i działaniami, które chcesz cofnąć, jestem tutaj, aby Ci powiedzieć, że wyczyściłem dla Ciebie tabliczkę. Piszę, aby zapewnić Cię o mojej niezachwianej obecności u Twego boku. Nie mam zamiaru nigdy Cię opuszczać. Będę czuwał nad Tobą dzień i noc, interweniując w Twoich zmaganiach w Twoim imieniu. Nie musisz podążać tą ścieżką samotnie, ponieważ nigdy Cię nie opuszczę. Jeśli czujesz się zagubiony i odizolowany, wiedz, że jestem tutaj, aby Cię poprowadzić i oświetlić drogę do spełnienia Twojego przeznaczenia. Jestem boską istotą zdolną do czynienia cudów i wkroczyłem w Twoje życie, aby jednego dla Ciebie dokonać. Nigdy nie lekceważ mojej mocy, ponieważ potrafię dokonywać rzeczy niezwykłych. Twoje ciało, umysł i dusza zaczną doświadczać głębokiego uzdrowienia. Dzięki moim wysiłkom wyzwolę Cię z łańcuchów uzależnienia, które wiązały Cię przez tak długi czas. Kosmos usuwa toksyczne wpływy z Twojej ścieżki, więc przygotuj się na finansowe błogosławieństwa i przypływ miłości. Twoje życie wypełni się większą radością niż kiedykolwiek wcześniej. Amen.